Siema, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z kariery na modzie na rok 2015 w Formule 1. No i dzisiaj Grand Prix Malezji. Oj, będzie się działo w tym wyścigu bardzo dużo, <laughs> mogę wam to zagwarantować, że będzie bardzo ciekawie. No SI jednak jest ustawione dosyć agresywnie, tak więc mam nadzieję, że właśnie tak będzie, że będzie przede wszystkim walka.
Zestawów opon, jakie jeszcze Ci pozostały wraz z danymi dotyczącymi ich zużycia. Możesz także zmienić strategię doboru opon przed wyścigiem.
Tutaj mamy informację oczywiście o strategii oponowej, ale tym zajmować się raczej nie będziemy. Tym zajmować się przede wszystkim nie musimy, z takiego względu, że wszystko już wiemy. No i doskonale także wiecie o tym, jak to wygląda, jeżeli chodzi o strategię wyścigową, jakie są opony, jak można je dobierać, jak wygląda to podczas wyścigu. Tak więc za chwileczkę wystartujemy w wyścigu Grand Prix Malezji. Już tutaj pomyłki raczej nie będzie, jak to było w pierwszym odcinku. Obowiązkowo Nico Rosberg, pierwsza pozycja, trzeci Felipe Massa, drugi Hamilton, my na pozycji numer 7. To jest pozycja nasza pozycja sesji kwalifikacyjnej. No i przed nami jest Fernando Alonso z McLarena, Hülkenberg na ósmej pozycji, całkiem ładnie Force India, tak więc wzbogacona mieszanka paliwa. No i startujemy w wyścigu Grand Prix Malezji na torze w Kuala Lumpur. Za nami jest nie kto inny jak bodajże Sainz, kierowca, który jeździ w Toro Rosso. Pierwszy zakręt, niezwykle, niezwykle ciężko tutaj będzie się przebić. Zobaczmy, jak wygląda ten start. Zobaczmy, jak znakomicie wystartował Daniel Kwiat, który jest już na pozycji numer 4. To jest naprawdę coś niesamowitego. Przed nami jest także kierowca, jak widzicie, tak więc Toro Rosso. Tutaj gdzieś miałem karteczkę z napisanym właśnie nazwiskiem. Jest to Carlos Sainz dokładnie, a kierowca tam z tyłu był kierowca Saubera, Felipe Nasr na starcie na około pozycji 10 czy też 11. Teraz widzicie na 9 pozycji kierowcę, który właśnie ma ten znaczek. Ma znaczek, który nie jest dla nas, <laughs> po prostu nic dla nas nie znaczy, aczkolwiek te błędy troszeczkę irytują. No ale cóż, zajmijmy się samym wyścigiem, bo było na starcie bardzo ciekawie. Ricciardo 8. pozycja, my dalej na 7. pozycji, więc tą pozycję utrzymujemy. Dohamowanie do tego lewego zakrętu, jest pozycja przed Danielem Ricciardo z Red Bull Racing. Ten właśnie kierowca naprawdę całkiem nieźle sobie radzi. Jest Fernando Alonso, McLaren troszeczkę odżył. No i na całe szczęście, bo było już z tym zespołem po prostu źle. Sebastian Vettel wskakuje na pozycję numer 7 Ferrari. No a przed nami jest Fernando Alonso, kierowcy tacy jak właśnie Rosberg, Hamilton czy też Felipe Massa. No ale Daniel Kwiat znakomicie na czwartej pozycji, to jest coś niesamowitego. Vettel siódma pozycja. No i zobaczmy, jak będzie wyglądało drugie okrążenie tego wyścigu. Wyścig jest dosyć długi, aczkolwiek wydaje mi się, że będzie wam się to podobało. Trochę tych scenek jest tutaj poucinanych, najnudniejszych momentów, choć było ich niewiele.
Przed nami jest Alonso, Kwiat na czwartej pozycji, trzeci jest Felipe Massa. No i widzimy tam z przodu jeszcze, a i nie jednak Felipe Massa na drugiej pozycji, tam chyba trzeci jest Hamilton. Tak więc pozmieniało się to troszeczkę. 16 kierowców w stawce, jakiś pechowiec już w alei serwisowej. No a my jedziemy na pozycji numer 6. No i zobaczmy, jak będzie wyglądało kolejne okrążenie. Tym razem drugie okrążenie bardzo blisko Fernando Alonso. Tutaj naprawdę będzie walka. Będziemy walczyć z tym kierowcą o pozycję numer 5. To będzie dla mnie dosyć ważne, aby w tym wyścigu być wysoko. Czy się uda? Mam nadzieję, że tak. Za nami jest Sebastian Vettel. Kierowca, który w Ferrari chce pokazać swoje umiejętności, chce pokazać, że potrafi jeździć bardzo szybko, chce zdobyć Mistrzostwo Świata przede wszystkim, bo czterokrotny mistrz świata, no pasowałoby, aby to Mistrzostwo Świata obronił. No i zobaczmy tutaj znakomity atak, czy będzie pozycja przed Fernando Alonso. Zobaczmy, tutaj dosyć ciasno w tym prawym zakręcie Fernando Alonso odpuszcza, no nie chciał zaatakować i tam jeszcze kontakt pomiędzy Sebastianem Vettelem a właśnie Fernando Alonso. Ci dwaj kierowcy na pewno będą walczyć dosyć agresywnie pomiędzy sobą. No a my jedziemy na piątej pozycji. Przed nami jest Daniel Kwiat. Strącamy delikatnie tutaj ten słupek, który był na tym prawym zakręcie. Nie mamy systemu DRS jeszcze, ale zobaczmy tam z przodu walka pomiędzy tymi zawodnikami, czyli Hamilton, Felipe Massa. No i także tam widzimy jest Daniel Kwiat. Daniel Kwiat dosyć wolno przyblokowany. Zobaczmy, będzie atak na Daniel Kwiat. Jest pozycja numer 4, Felipe Massa przed nami na pozycji numer 3, więc ciekawie się zapowiada. Tutaj mamy system DRS oczywiście już aktywny. Jest bardzo blisko Felipe Massa, dużo większa prędkość zawodnika. Kolega zespołu BERT Games, no i jest pozycja przed Felipe Massą. Znakomity, znakomity atak, znakomicie zyskaliśmy w jednym sektorze aż dwie pozycje, co naprawdę ceni się bardzo wysoko. Hamilton, pozycja numer 2, my na pozycji numer 3, Felipe Massa czwarty, czwarta pozycja to jest pozycja, którą nasz zespół chce, abyśmy osiągnęli. Tak więc jedziemy zaraz za Lewisem Hamiltonem. Rosberg niemiłosiernie ucieka, jest już daleko z przodu, aczkolwiek jest to taka strata, która na pewno może być zniwelowana. Będziemy starać się tutaj pojechać bardzo dobrze, pojechać jak najlepiej, jak najszybciej, no i przede wszystkim nie popełniając błędów. Trzecie okrążenie tego wyścigu, no i za chwileczkę już będziemy tutaj kontynuować już troszeczkę dalej w głąb tego wyścigu. Felipe Massa bardzo dobrze, jak na razie czwarta pozycja. No i zobaczmy, będzie to chyba rekordowe okrążenie. O prawie sekundę poprawiamy czas tego okrążenia. Wzbogacona mieszanka paliwa. No i teraz, aby tylko doścignąć, aby być jak najbliżej Lewisa Hamiltona, Prawy, niezwykle ciężki zakręt, tutaj naprawdę potrafi agresywnie, bardzo mocno wynieść na lewą stronę. Jest system DRS, więc zobaczymy, jak z niego skorzystamy. Czy uda się przede wszystkim wykorzystać go i pokonać Lewisa Hamiltona. No i zobaczmy, bardzo blisko jest Lewis, bardzo blisko jest także Nico Rosberg. On nie odjeżdża aż tak mocno, jakby się tego można było spodziewać. Kolejny raz włączamy system DRS. Czy będziemy w stanie bardzo szybkie Mercedesy? Oj, tutaj naprawdę będzie ciężko, będzie ciężko, będzie ciężko wyprzedzić Lewisa. Zobaczmy, dohamowanie bardzo blisko. Najlepszy czas okrążenia, 1.41, a i kontakt z Hamiltonem. No tutaj bardzo agresywny, bardzo agresywny atak kierowcy Williamsa. Zobaczmy, mamy ostrzeżenie, spowodowaliśmy kolizję. Tutaj kolejnym razem będzie już kara. No i jesteśmy na pozycji numer 2. Moi kochani, na czwartym okrążeniu tutaj można powiedzieć, że niezbyt, niezbyt daleko przewinęliśmy ten jakże ciekawy wyścig do tej pory, ponieważ no stwierdziłem, że tutaj bardzo ciekawa sytuacja właśnie w tym momencie. Jest Hamilton przed nami, zobaczmy, jeszcze atakuje nas Kwiat tam z tyłu, bardzo ciekawa walka z Hamiltonem. Jesteśmy na pozycji numer jednak 3, jest Hamilton przed nami na pozycji numer 2. No i tutaj cały czas będziemy walczyć z Lewisem, bardzo blisko Lewisa. Zobaczmy, czy będziemy w stanie się wcisnąć bardzo agresywnie. Jedzie kierowca Mercedesa, bardzo agresywnie jedzie kierowca Williamsa, z tyłu czyha tylko Daniel Kwiat z Red Bull Racing, kierowca, który na pewno będzie tutaj bardzo, bardzo chciał pokazać się, bo w pierwszym wyścigu pojechał znakomicie, no a w tym będzie chciał udowodnić, że jest w formie. Prawy zakręt tutaj naprawdę jest ciężko, jest ciężko, wynosi bolid na lewą stronę, tak jak mówiłem wcześniej, ale mamy system DRS, więc z niego skorzystamy. No i czy uda się tutaj wyprzedzić Hamiltona? Mam nadzieję, że tak, że będziemy w stanie tego kierowcę wyprzedzić, że będziemy w stanie wskoczyć na tą pozycję numer 2. To będzie dla mnie naprawdę niezwykle, niezwykle ważne. No i zobaczmy, jak będzie wyglądał ta właśnie długa prosta startu mety. No i tutaj będzie na pewno atakował BERT. Zobaczmy, jest coraz bliżej. No tutaj naprawdę może być ciekawie. Prawy zakręt, dohamowanie do tego ślimaka. No i będzie chyba pozycja przed Lewisem Hamiltonem. Tutaj się już nic nie powinno zmienić. Kontakt z Hamiltonem jeszcze, ale na całe szczęście jesteśmy przed brytyjskim kierowcą zespołu Mercedesa. Tak więc znakomicie, naprawdę znakomicie radzi sobie kierowca Williamsa w tym wyścigu. Moi drodzy, szóste okrążenie tego wyścigu, atakuje Lewis Hamilton. No i wjeżdżamy do alei serwisowej właśnie po tym okrążeniu. Tutaj widzimy, cały czas atakuje Hamilton, cały czas Kwiat na czwartej pozycji, Rosberg Daleko z przodu, zobaczmy, bardzo blisko jest Lewis Hamilton, kontakt jeszcze z Hamiltonem, czy będzie tutaj w stanie Bert odzyskać tą pozycję, czy będziemy w stanie skontratakować? Mam nadzieję, że właśnie tak się stanie, cały czas koło w koło można powiedzieć. Niezwykle ciekawa walka, jednak odpuszczamy delikatnie, nie będziemy tutaj za bardzo no, ryzykować utratą przedniego skrzydła, utratą jakiegoś koła, cokolwiek by się nie działo, trzeba tutaj zachować zimną krew, mamy jeszcze dużo do końca czasu, do końca tego wyścigu. Jest jeszcze atak Kwiata, zobaczmy, bardzo blisko Daniel Kwiat, ale jednak odpuści i od razu kierowca Ferrari, a także Williamsa wskakuje na pozycję. Tak więc Felipe Massa, a także Sebastian Vettel wskakują na pozycję 4 i 5. Daniel Kwiat spada na pozycję numer 6, tam widzimy z tyłu Daniela Kwiata, a także Daniela Ricciardo w tym czarnym bolidzie. Jakże pięknie te bolidy wyglądają. No ale na razie Williams w tym zespole jeździmy, w tym zespole chce zdobyć Mistrzostwo Świata. Czy się uda? Mam nadzieję, że tak, że będzie nam to dane, że będziemy w stanie tym zespołem wygrać z wszystkimi, pokonać ich po prostu z kretesem. Ale jak na razie walka po prostu niezwykle, niezwykle trudna. Pierwszy wyścig bardzo ciężki, ten jeszcze cięższy. Zobaczymy, co będzie działo się w Chinach. Tam, myślę, naprawdę będzie mogło wydarzyć się jeszcze więcej. Wjeżdżamy do pit stopu, wyjeżdżamy po wymianę przedniego skrzydła, a także po wymianę opon, aczkolwiek chciałbym mieć taką opcję wyłączenia sobie tego, aby to przednie skrzydło mogło zostać takie, jakie jest, ponieważ jeździ się całkiem nieźle, a to tylko strata czasu. No ale zobaczymy. Wjeżdża także, widzimy Sebastian Vettel, wjeżdża także Daniel Kwiat, więc tutaj no będzie się działo w tym pit stopie. Jest już Lewis Hamilton, wyjeżdża i teraz my wjeżdżamy do swoich mechaników po wymianę opon, po wymianę przedniego skrzydła. Opony niezwykle zniszczone, ale nie ma się co dziwić, walka po prostu niesamowita. Są przed nami już kierowcy tacy jak Daniel Kwiat, a także zobaczmy Sergio Perez na pozycji 10. Czy nas wyprzedzi? Chyba jednak mu się to nie uda. Przepraszam, Sergio Perez w alei serwisowej. Myślałem, że on po prostu jest już... Nie ma go w alei serwisowej. Myślałem, że pojedzie o jedno okrążenie więcej. Tak się nie stało. Jedziemy na pozycji numer 9, 16 kierowców w stawce, więc jak na razie w punktach, ale myślę, że spokojnie będziemy w stanie tutaj oczywiście jechać jeszcze dobrym tempem wyścigowym. To na pewno. Czy wyprzedzimy Daniela Kwiata? Mam nadzieję, że tak właśnie się stanie, że tak będzie, że tutaj będziemy w stanie na tyle dobrze jechać w tym wyścigu, że pokonamy tych zawodników, że będziemy w stanie wskoczyć na tą trzecią, może czwartą pozycję, pozycję, która jest naszym celem wyścigowym. Niezwykle ciekawe wyścigi, naprawdę, jeżeli wam się podobały, zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, co o tym sądzicie. Według mnie są to bardzo ciekawe wyścigi, bardzo dużo się tam dzieje z przodu kierowca, zobaczcie, kto tam jest, jest to kierowca, już wam powiem, kierowca Saubera w tym niebieskim bolidzie, jest to Felipe Nasr, jest to kierowca, który jest debiutantem w nowym sezonie, właśnie z tym takim oznaczeniem, który niekoniecznie może wam coś dawać do myślenia, ale jeżeli chcecie, zapiszcie sobie, jest to Kierowca Saubera Felipe Nasr. Mamy także problem z dwoma zawodnikami, czyli Max, to jest Max Verstappen z Toro Rosso, a także z Toro Rosso Carlos Sainz. Jest to kierowca, który po prostu nie jest w tej grze zapisany. No, gdybym mógł zmienić, gdybym miał program do edycji database'u, to zmieniłbym to, napisałbym te nazwiska, ale po prostu nie mogę, nie mam takiej możliwości, nie potrafię tego zrobić. Gdyby był Kira, to by mi to zrobił. No a że go nie ma, no to trudno. Daniel Kwiat, szósta pozycja, teraz już pozycja numer 7, ale nie, jednak piąta pozycja, bo kierowcy wjechali do alei serwisowej. Zobaczmy, jesteśmy na czwartej pozycji. Przed nami jest nie kto inny jak czterokrotny mistrz świata Sebastian Vettel. No i rozpoczynamy dziewiąte okrążenie tego wyścigu, wyścigu o Grand Prix Malezji. Niezwykle ciekawy wyścig. Jest Sebastian Vettel bardzo, bardzo blisko. Zobaczmy, Sebastian Vettel zaatakowany przed Berta. No i jesteśmy przed kierowcą Ferrari, chociaż cały czas atakuje Sebastian Vettel. No i zobaczmy, czy uda się tutaj kierowcy Ferrari zdobyć tą pozycję. Jest pozycja numer 3, jednak Sebastian Vettel przed nami, chociaż tutaj nie będziemy odpuszczać, Sebastianowi Vettelowi. No i zobaczmy, jest pozycja numer która? Czy pozycja numer 3 czy 4? No chyba powinno się udać, chociaż koło w koło cały czas kierowcy Ferrari, a także Williamsa. Jest pozycja numer 3, ależ pięknie to zrobił. No i bardzo podobał mi się właśnie atak kierowcy Williamsa, więc niezwykle ciekawy wyścig się zapowiada, a w końcówce będzie naprawdę jeszcze ciekawiej. Tak więc Sebastian Vettel, Hamilton drugi, jest Rosberg na pozycji numer 1, Ricciardo pozycja numer 4, więc wyprzedza kierowcę Ferrari. No i zobaczmy dohamowanie do tego, niezwykle nas wyniosło bardzo mocno. Zbieramy brud, który znajduje się na boku. Właśnie jeszcze kontakt z Ricciardo z Red Bull Racing, a i tutaj delikatny uślizg przedniej osi. Zobaczmy, jest Sebastian Vettel, jest także Ricciardo bardzo blisko. No tutaj dzieje się po prostu bardzo wiele, aż brakuje tchu. Standardowa mieszanka paliwa. Jest dziesiąte okrążenie tego wyścigu, przed nami jest Sebastian Vettel, no kierowca, który potrafi tutaj bardzo, bardzo dużo, ale akurat w tym okrążeniu nic więcej się już nie zmieniło. Moi kochani, czwarte okrążenie, dziesiąte okrążenie tego wyścigu, jest czwarta pozycja. No i zobaczmy, jak to będzie wyglądało w dalszej części. Jak na razie nieźle, całkiem, całkiem przyzwoicie jest atak Ricciardo. No i tutaj wciska się, ale na szczęście udaje nam się tą pozycję utrzymać. Jesteśmy na pozycji numer 4. Piąty jest Daniel Ricciardo, trzeci jest Sebastian Vettel, drugi Hamilton, pierwszy jest Nico Rosberg, to dla waszej informacji. No a tam gdzieś z tyłu jest Daniel Kwiat, 15 kierowców w stawce, 15 kierowców w stawce, ponieważ Felipe Nasr, jak pamiętacie doskonale, odpadł z wyścigu gdzieś tam na ósmym okrążeniu.
No i zobaczmy, jest system DRS, wykorzystuje go Ricciardo, no i będzie tutaj atakował. Tak więc jeszcze Felipe Massa, blokujemy Felipe Massę z tyłu. Jest Daniel Ricciardo, uderzenie i jest brak skrzydła, ależ niesamowita historia. To jest coś nieprawdopodobnego. Co tutaj się dzieje w tym wyścigu? Jest system DRS, jedziemy bez przedniego skrzydła, jedynym plusem tego jest to, że bolid jest lżejszy, ale sterowność jest po prostu tragiczna. Zobaczmy, wyprzedzamy Daniela Ricciardo, Felipe Massa na pozycji numer 6, tam cały czas dzieje się wiele, dzieje się bardzo dużo. Felipe Massa traci kolejną pozycję na rzecz chyba Daniela Kwiata. No i zobaczmy, jest pozycja numer 4, ale to dopiero 11 okrążenie w wyścigu Grand Prix Malezji. Co tutaj się będzie działo? Co tutaj się będzie działo? Wyjeżdżamy za szeroko. Właśnie podczas tego Grand Prix wiedziałem, że będzie się działo bardzo dużo, ale nie wiedziałem, że aż tyle. Ricciardo, piąta pozycja, dalej Felipe Massa, Daniel Kwiat, tam z tyłu jeszcze jest kierowca McLarena. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało właśnie podczas tych tutaj niebezpiecznych prawych zakrętów. Wyjeżdżamy delikatnie za szeroko, Felipe Massa, a i za szeroko wyjeżdża BERT, no i zobaczymy kontakt z Felipe Massą, co tutaj się dzieje. Ależ niesamowita historia, niesamowity wypadek tam jeszcze z tyłu, Jenson Button, i mamy karę razy jeden, ależ niesamowite. To jest właśnie Carlos Sainz, kierowca Red Bull Racing, kara czasowa, przepraszam, Toro Rosso, jest kara czasowa razy jeden. No i tutaj naprawdę coś nieprawdopodobnego, Felipe Massa już nie jedzie w tym wyścigu. Wjeżdżamy do pit stopu, wjeżdżamy do alei serwisowej po wymianę opon. Moi kochani, jest kierowca, no jednak to jest kierowca, nie ma kierowców nieomylnych, wyjeżdżamy za szeroko. Jest także za nami kierowca Daniel Kwiat z Red Bull Racing. Coś nieprawdopodobnego dzieje się w tym wyścigu na tyle dużo, że nie jestem w stanie tego ogarnąć słowami. Widzimy, że wymiana opon, wymiana przedniego skrzydła. No i wyjeżdżamy z alei serwisowej na pozycji 11, więc nie ma punktów. 12 jest Daniel Kwiat, 10 Raikkonen. No ale w tym wyścigu chyba się już nic więcej nie zmieni, tak więc ostatnie okrążenie. Już za chwileczkę w wyścigu o Grand Prix Malezji, wyjazd na prostą, Nico Rosberg zwycięzcą, no a my kończymy na 11 pozycji. No i cóż mogę powiedzieć, coś nieprawdopodobnego, po prostu dzieje się w tych wyścigach na tyle dużo, że chyba takie sytuacje są tylko u mnie. No i to mnie cieszy, bo myślę, że wielu kibiców będzie po prostu u mnie na kanale. 20 sekund kary, Max Verstappen na pozycji numer 13, Jenson Button 14, Felipe Massa 15, Felipe Nasr na pozycji właśnie Sauber na pozycji numer 16, Nico Hülkenberg 17, Alonso pozycja numer 6, Rosberg, Hamilton, Vettel, Ricciardo, bardzo wysoko Perez, no i cóż mogę powiedzieć, piąta pozycja, a ja zapraszam Was bardzo serdecznie na kolejny odcinek. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia. Cześć!